OpenAI zastąpi programistów? Opowiem krótko o kolejnym szumie medialnym generowanym przez OpenAI oraz przedstawię wyniki niedawnych badań ukazujących rzeczywistość. Właściciel ChatGPT ogłosił, że pracuje nad sztucznym inżynierem oprogramowania, agentem programistą. Ich rozwiązanie ma być w stanie samodzielnie tworzyć rozwiązania, naprawiać błędy, a nawet pisać dokumentację. I ich bezkrytyczni fani już zacierają ręce, jednak ludzie związani z branżą wskazują na niedawne badania Microsoftu jako kontrargument do tych odważnych planów. Microsoft przetestował kilka najlepszych modeli na trzystu specjalistycznych zadaniach programistycznych, w tym takich z naprawiania błędów w oprogramowaniu. Najlepszy okazał się Claude trzy siedem Sonnet, który poradził sobie z połową zadań. O trzy Mini od OpenAI rozwiązał tylko co piąte zadanie. Autorzy badania podkreślili, że największym problemem jest niedobór danych używanych podczas treningów L L M-ów. Modele nie wiedzą, jak mogą usuwać błędy w oprogramowaniu, ponieważ tej wiedzy jest bardzo mało w tekstach, na których są uczone. Twórcy modeli mogą przygotować lepsze zbiory treningowe, co będzie sporym problemem z racji braku takiej wiedzy na świecie. Programiści kreatywnie wykorzystują swoją wiedzę z lat spędzonych nad tworzeniem oprogramowania. Bez setek tysięcy stron z instrukcjami, jak naprawiać błędy, modele będą bezsilne. Twórcy modeli mogą również oszukać użytkowników, ucząc modele rozwiązywać dokładnie te zadania ze zbiorów testujących. Nie poprawi to modeli, ale liczby dla inwestorów i fanów osobliwości A I będą się zgadzać. Nie będzie to też pierwszy raz, nawet w tym roku, jak coś takiego się wydarzy. Chcesz wiedzieć więcej? Obserwuj mnie po wiedzę o A I.